Zacenimy Festiwal Folkloru Ziem Górskich. No a ze taką tradycją jest, że zaczynamy go z zawodami fiakierskimi, no to tak my wej to zaceni. Ksiądz pobłogosławił, proboszcz zakopiański, no i szczęśliwie już część zawodników przejechała, fiakrzy przejechali i w powozach, w pojedynkach, w porówkach i w landach też przejechali. Teraz czekamy na konkurs maratonek. No i tradycyjnie konkurs śpiewu petackiego będzie zakończył ten pierwszy dzień festiwalowych zmagań tutaj na Dolnej Równi Krupowej w Zakopanem. Konkurs ten powożenio to jest taka rzecz, co u nas już tych fiakrów mamy z roków. Ale co by w takim właśnie konkursie na trowie, bo wiecie, że już tych dróg takich bitek nie ma, ba już tych trowiastek nie ma, ba są wszystkie drogi twarde, bite, no to temu koniowi się po takiej trowie chce przejechać, a jest to okazja do zaprezentowania się fiakrów i wybieramy przy tej okazji fiakra roku. Konkurs ten polega na tym, że jeździ się pomiędzy takie pachołki e, plastikowe, na których są położone piłeczki, no i jest to troszeczkę szerzej rozestawione jak e, zadnia łoś w powozie, no co by ten fiakier musiał jak najbardziej pomiędzy to przejechać, a tek piłeczek nie zwrócić. Jak się zwróci, to punkty karne. Jest to oparte na regulaminie Polskiego Związku Jeździeckiego. Sędzie mamy też z Polskiego Związku Jeździeckiego, z Krakowa, nasz kolega, przyjaciel. No i te zawody nam tutaj sędziuje, pomogą nam, co by to przecie fajnie wesło, no co by się nikomu nic nie stało, a co by było z radością i dla koni, no i dla fiakrów, dla powożących, no a przede wszystkim dla widzów, których tu w Zakopane już na przyszły rok pięknie pytam, co by przyjechali, no co by na festiwalu byli, no i w Zakopanem se krapeczkę po całym roku dychli.